Zabójczy duet ze Śląska, efektowne trafienia i, co najważniejsze, dalszy ciąg walki na obu frontach. Za nami przedłużony weekend w 31. kolejce eWinner drugiej ligi, który podsumowujemy w naszym magazynie. Rozkład jazdy 31. kolejki rozbitej na 3 dni meczowe. W Chojnicach obejrzeliśmy starcie derbowe, do tego ciekawe mecze w Katowicach czy w Polkowicach, gdzie mecz Górnika ze Skrą odbył się w poniedziałek. Po intensywnej środzie weekendowe granie rozpoczęliśmy w sobotnie popołudnie. Na początek Kraków, gdzie spisujący się ostatnio bardzo dobrze Hutnik podejmował walczący o baraże KKS Kalisz. Spotkanie ofensywnie zaczęli przyjezdni. Już w piątej minucie groźnie uderzał Kaszuba, ale nie przymierzył tak dobrze jak w poprzedniej kolejce. Teraz rzut rożny mają goście. Centra w pole karne, gdzie skuteczną główką popisuje się Filip Kędzia. Dla ściągniętego zimą z Piasta Żmigród obrońcy to premierowe trafienie w nowych barwach, a Hutnik sunie z odpowiedzią w 32 minucie. Na strzał z dystansu decyduje się Świątek, potężna bomba, ale trafia tylko w poprzeczkę i KKS wciąż jest na prowadzeniu. To już fragmenty drugiej połowy, w której do wyrównania dążył Hutnik. W 74 minucie centra w szesnastkę, piłka spada na nogę Świątka, a ten ponownie niewiele się pomylił. Wciąż na prowadzeniu goście, a to już czas doliczony. Piłka pod nogami Leszczyńskiego, fatalne podanie wprost do Nikodema Zawistowskiego, a ten bezwzględnie wykorzystał błąd świetnie spisującego się ostatnio golkipera. Kropka nad i postawiona, a na suchych stawach w starciu Beniaminków górą KKS. Passa bez porażki Hutnika dobiegła końca. Kaliszanie znów robią krok w kierunku strefy barażowej. Równolegle z meczem w Krakowie rozpoczęło się także spotkanie dwóch Olimpii. Olimpia Grudziądz podejmowała tę z Elbląga. Z jednej strony starcie imienniczek, z drugiej drużyn znajdujących się w strefie spadkowej. Już w trzeciej minucie do ofensywy przystępują gospodarze. Dośrodkowanie w pole karne, tam nie najlepiej interweniuje Lewandowski, po czym błyskawicznie na strzał decyduje się Jose Embalo i zdobywa swojego 10. gola w sezonie. Mecz więc układa się po myśli gospodarzy, a przed upływem kwadransa odpowiadają goście z Elbląga. Centra z rzutu rożnego i bliski zrehabilitowania się za wcześniejszy błąd był Lewandowski, ale dobrze interweniował Sujecki. Goście dodatkowo skomplikowali swoją sytuację w 37 minucie, gdyż po tym faulu za drugą żółtą kartkę z boiska wyrzucony został Patryk Burzyński. Mimo gry w osłabieniu w drugiej połowie do odrabiania strat ruszają przyjezdni. Strzał na bramkę, po którym interweniuje Sujecki, piłka pechowo odbija się jednak od Mikołaja Gabora i wpada do siatki. Nietypowe okoliczności tego gola, a w 68 minucie odpowiadają na to piłkarze z Grudziądza. Chce się odkuć Mikołaj Gabor, decyduje się na strzał z takiej pozycji i tym samym zdobywa jednego z najpiękniejszych goli tego sezonu w eWinner drugiej lidze. Po pechowym samobuju w efektowny sposób odkupił swoje winy piłkarz gospodarzy. Olimpia Grudziądz prowadzi, natomiast kilka minut później kolejny faul. Tym razem z boiska wyrzucony zostaje Marcin Bawolik i sytuacja podopiecznych Jacka Trzeciaka staje się dramatyczna. Piłkarze z Grudziądza, grając w podwójnej przewadze, szukają z kolei zamknięcia rywalizacji. W 84 minucie centra z rzutu rożnego zbiera piłkę Jose Embalo i snajper gospodarzy notuje dublet. W bardzo ważnym meczu dla dołu tabeli Olimpia Grudziądz po 5 porażkach z rzędu łapie oddech i w pewny sposób zdobywa 3 punkty.
Teraz jesteśmy już w Siedlcach, gdzie po dwóch z rzędu remisach Pogoń mierzyła się z będącymi tuż nad kreską Błękitnymi Stargard. Goście do Siedlec przyjechali po tym, jak w środku tygodnia udało się urwać punkty liderowi z Polkowic, a w 16 minucie pierwsza ofensywna próba Pogoni. Do strzału w polu karnym świetnie składa się Krzysztof Danielewicz i uderzeniem pod poprzeczkę daje prowadzenie gospodarzom. Otwiera wynik ściągnięty zimą pomocnik, a w kolejnych minutach za ciosem chcą iść miejscowi. To 23 minuta. Jeszcze jeden świetny strzał Danielewicza, ale tym razem na wysokości zadania stanął Weinzettel. W kolejnych fragmentach kolejne szanse miała Pogoń. Doskonałą okazję miał m.in. Przybecki, ale jego mocny strzał zatrzymał bramkarz Błękitnych. Dopiero w samej końcówce pierwszej połowy wreszcie w ofensywie przyjezdni. Czubkiem buta uderza Mateusz Bochnak, a piłka przy słupku wpada do bramki, dzięki czemu do przerwy nieco nieoczekiwanie mamy remis. Po tym golu nabrali wiatru w żagle Błękitni. To już 64. minuta. Piłkę próbuje wybić Brodziński, ale trafia w Damiana Niedojada, a futbolówka po odbiciu od wprowadzonego w przerwie napastnika przelobowała Klebaniuka i wylądowała w siatce. Nieco kuriozalne okoliczności tego trafienia, ale ważne jest to, że Błękitni wychodzą na prowadzenie i teraz to Pogoń musi odrabiać straty. Wreszcie 80. minuta tego meczu. W roli głównej kolejny z rezerwowych. Przełożył piłkę na prawą nogę Marcin Kozłowski i pięknym strzałem ponownie wyrównał stan rywalizacji. Już 2-2 w Siedlcach, a do samego końca jedni i drudzy chcieli jeszcze przechylić szalę zwycięstwa na swoją stronę. W 90. minucie kontra Błękitnych. Doskonałą okazję miał Kwiatkowski, ale nie trafił w światło bramki. Po bardzo ciekawym widowisku remis 2-2, który nie satysfakcjonuje w pełni żadnej z drużyn. Z Siedlec wędrujemy do Ostródy. Dobrze spisujący się w ostatnim czasie na własnym stadionie Sokół grał z czwartymi w ligowej tabeli Wigrami Suwałki. Na pierwszy celny strzał w tym meczu trzeba było czekać do 30. minuty. Wówczas z piłką ruszył współlider klasyfikacji strzelców Dawid Wolny, ale z jego uderzeniem bez problemu poradził sobie Zoch. W końcówce pierwszej połowy w ofensywie Wigry jednak również ten strzał Sauczka nie mógł sprawić problemów Trelowskiemu. Ciekawiej zrobiło się od początku drugiej części. Widzimy, jak po centrze z rzutu rożnego główkował Wolny i w ostatniej chwili na linii bramkowej skutecznie asekurował swojego bramkarza Adamek. Nadal 0-0, a na zegarze już 69. minuta. Mularczyk zagrywa do Pawła Gieracha. Sporo wolnej przestrzeni ma piłkarz Wigier, rusza z piłką, wreszcie decyduje się na strzał, który zaskakuje bramkarza gospodarzy. Piękna akcja zwieńczona trafieniem autorstwa 19-latka. Wigry przybliżają się do zgarnięcia pełnej puli, a w 82. minucie jeszcze jedna akcja gości z Suwałk. Tym razem w polu karnym jest Żebrakowski, strzela, ale znów dobrze ustawiony między słupkami jest Trelowski. Sokół do końca walczy jeszcze o choćby punkt. W doliczonym czasie jeszcze ten niecelny strzał Żwira, a ostatecznie z trudnego terenu w Ostródzie Wigry wracają do domu z kompletem oczek.
Sobotnie granie zakończyliśmy meczem GKS-u Katowice z rezerwami Śląska Wrocław. Obie drużyny miały coś do udowodnienia. Gieksa w środę przegrała z Garbarnią, natomiast Beniaminek z Wrocławia przed wizytą w Katowicach miał serię 4 meczów bez zwycięstwa. W 13 minucie wynik mógł otworzyć Kołodziejski, ale jego strzał głową poszybował obok słupka. Po upływie pół godziny do głosu zaczęli dochodzić natomiast wrocławianie. To 34 minuta. Świetny odbiór gości, którzy ruszają z kontrą. Łyszczarz dogrywa do Sebastiana Bergiera, a ten świetną podcinką daje swojej ekipie prowadzenie. Po profesorsku zrobił to Bergier, a 5 minut później kolejny szybki wypad Beniaminka. Raz jeszcze mknie z piłką Adrian Łyszczarz, doskonale dogrywa do Bargiela, jego strzał trafia w poprzeczkę, ale skuteczną dobitką kończy to wszystko Łyszczarz i podopieczni Piotra Jawnego mają już dwie bramki przewagi. Rozpędzony Śląsk nie zamierzał na tym się zatrzymywać. W 45 minucie jeszcze jedna kontra. W roli głównej znów Łyszczarz, który ten atak napędza, podaje do Sebastiana Bergiera, a najlepszy strzelec gości tu również się nie myli. Gieksa znokautowana w ostatnim kwadransie pierwszej połowy, a dla Bergiera to już 18. gol w tym sezonie. Katowiczanie nie zamierzali się jednak poddać. Widzimy, jak z rzutu wolnego zagrywa błąd, a w polu karnym arbiter dopatrzył się nieprzepisowego zagrania, za które podyktował rzut karny. Nie mogli pogodzić się z taką decyzją goście, czego efektem m.in. czerwona kartka dla trenera Śląska Piotra Jawnego. Decyzja jednak nieodwołalna. Z 11 metrów uderza Kozłowski, ale robi to fatalnie, posyłając piłkę obok słupka. Wciąż jest 3-0 dla gości. W 65 minucie kolejna akcja Gieksy. Szybka wymiana podań i teraz już skutecznym strzałem kończy to wszystko Filip Kozłowski. Trafia więc w końcu do siatki napastnik gospodarzy i są jeszcze w Katowicach nadzieje na ugranie choćby punktu. 10 minut później kolejna próba drużyny Rafała Góraka. Centruje aktywny po wejściu z ławki Kościelniak, po chwili uderza Woźniak, ale posyła piłkę obok bramki. Gieksa ponosi więc drugą z rzędu porażkę, a rezerwy Śląska dzięki świetnej końcówce pierwszej połowy inkasują w Katowicach 3 punkty. Pora na 3 mecze rozegrane w niedzielę. Na początek jesteśmy we Wronkach, gdzie znajdujące się w strefie spadkowej rezerwy Lecha szukały punktów w starciu z rozpędzoną w ostatnich tygodniach Garbarnią. Od pierwszych minut obie drużyny nastawione ofensywnie. Najpierw w 12 minucie bliski szczęścia po rzucie wolnym był Kowalski, a chwilę później Marszalik dograł do Fidziukiewicza, a strzał snajpera był o milimetry od celu. Piłka trafiła w poprzeczkę. Dalsza ofensywa Garbarni to już początek drugiej połowy. W 49 minucie dośrodkowanie z rzutu rożnego strzałem zamyka Fidziukiewicz, ale uderza tylko w boczną siatkę. Rezerwy Lecha do głosu w ofensywie poważniej doszły po nieco ponad godzinie gry. Doskonałą szansę miał Kriwiec, jednak strzał doświadczonego Białorusina okazał się minimalnie niecelny. Długo więc we Wronkach bez goli. W 74 minucie kolejna akcja gospodarzy. Tym razem Karbownik dogrywa do Kriwca, ale ten po raz kolejny nie potrafi znaleźć drogi do siatki. Ostatnie słowo mogło za to należeć do gości z Krakowa. To doliczony czas gry. Po centrze z narożnika boiska jest zamieszanie w polu karnym. Strzałem kończy to Kołbon, ale i tym razem piłka nie trafiła do bramki. We Wronkach po bezbramkowym remisie podział punktów.
Jednym z ciekawiej zapowiadających się meczów 31. kolejki było spotkanie w Stalowej Woli. Stal Rzeszów mierzyła się z Motorem Lublin. Sporo obiecywaliśmy sobie po tym meczu, a w pierwszej połowie groźniejsza była Stal. W 13. minucie ładna akcja Rzeszowian. Pieczara zagrywa do Szczepanka, ten w pole karne idealnie wykłada piłkę do Wiktora Kłosa, a młody skrzydłowy dopełnił formalności i dał szybkie prowadzenie drużynie Daniela Myśliwca. Jeszcze przed przerwą stalowcy mogli zadać drugi cios, ale po szybkiej kontrze i kolejnym zagraniu Szczepanka do Kłosa, tym razem górą był bramkarz Motoru Sebastian Madejski. Do przerwy prowadzi Stal, a w drugiej połowie do ofensywy ruszają przyjezdni. W 52. minucie po dośrodkowaniu w pole karne piłka spada na nogę Piotra Ceglarza, a ten mocnym i precyzyjnym strzałem wyrównuje stan rywalizacji. Motor po tym trafieniu chce pójść za ciosem. 9 minut później szybko wymieniają piłkę zawodnicy Beniaminka. W końcu Robski uruchamia Filipa Wójcika, który strzałem od słupka sprawia, że teraz to Motor ma jedną bramkę przewagi. Odwracają się więc losy tej rywalizacji. Mniej niż kwadrans do końca, a Beniaminek z Lublina nie zamierza zwalniać tempa. Zza pola karnego uderza Kumoch, ale piłka po rykoszecie mija bramkę. Po chwili Lublinianie mają rzut rożny. Centra w pole karne, broni Kaczorowski, ale skutecznie dobija Ariel Wawszczyk i Motor prowadzi już 3-1. Zabójcza druga połowa piłkarzy z Lublina, którzy zgarną w tym meczu 3 punkty. Stal, która w ostatnich tygodniach pokazywała niesamowitą skuteczność, do końca walczyła o odwrócenie losów rywalizacji, ale to przyjezdni cieszyli się z kompletu oczek. Motor więc w końcu odżył i w ostatnich trzech kolejkach dopisał 7 punktów. Niedziela to też derbowe starcie w województwie pomorskim. Walcząca o awans Chojniczanka podejmowała notującą serię 5 kolejnych porażek Bytovię Bytów. Dobiegał końca pierwszy kwadrans, gdy na prowadzenie mogła wyjść Chojniczanka. Dogodną sytuację miał Skrzypczak, ale skuteczną interwencją popisał się Staniszewski. 4 minuty później kolejna akcja gospodarzy. Tym razem już udało się całkowicie rozmontować defensywę Bytovii. Klichowicz wykłada do Tomasza Mikołajczaka, a doświadczony snajper otwiera wynik spotkania. 1-0 dla Chojniczanki, a kilka minut później ponownie w ataku są podopieczni Adama Noconia. Popatrzmy, po centrze w pole karne sędzia dopatrzył się przewinienia i podyktował rzut karny. Do jedenastki podchodzi Adam Ryczkowski i precyzyjnym strzałem podwyższa prowadzenie swojego zespołu. Dla Ryczkowskiego to już siódme trafienie w rundzie wiosennej, przed którą trafił do Chojniczanki, a on i jego koledzy nie zamierzają poprzestawać na dwubramkowym prowadzeniu. W 41. minucie kolejna ofensywna akcja. Znów w świetnym podaniu swojego kolegę obsłużył najlepszy asystent ligi Klichowicz, a tym, który wpisuje się na listę strzelców po dobrym strzale wewnętrzną częścią stopy jest tym razem Szymon Skrzypczak. Wydaje się, że do przerwy już pozamiatane w Chojnicach, a w drugiej połowie Bytovia mogła jedynie zmniejszyć rozmiary porażki. Z rzutu wolnego groźnie uderzał Zawistowski, ale dobrze obronił ten strzał Sokół. Swoje szanse miała też Chojniczanka. Najpierw w sytuacji sam na sam źle lobował Klichowicz, a następnie również bardzo dobrej okazji nie wykorzystał Olaf Nowak, który przegrał pojedynek ze Staniszewskim. W doliczonym czasie błąd popełnili gospodarze. Piłka po zagraniu Sokoła stanęła na mocno nasiąkniętej murawie, co zdołał wykorzystać Paweł Zawistowski, zdobywając bardzo ładnego gola. Były piłkarz Chojniczanki ustala wynik tego meczu, ale punkty w derbowym starciu dopisują sobie gospodarze. Ważne punkty w kontekście porażki GKS-u Katowice.
Kolejkę zakończyliśmy w poniedziałkowe popołudnie meczem w Polkowicach, gdzie liderujący w tabeli Górnik grał ze Skrą Częstochowa. Lider również chciał zrobić użytek z wpadki Gieksy i od początku był aktywniejszy w ofensywie. Już w trzeciej minucie gospodarze mogli otworzyć wynik, ale po strzale Szuszkiewicza dobrze interweniował Biegański. W pierwszej połowie jeszcze jedna groźna akcja Górnika. Radziemski ładnie zabrał się z piłką, ale temu uderzeniu zabrakło już jakości i do przerwy było 0-0. Druga połowa to ciąg dalszy ofensywy podopiecznych Janusza Niedźwiedzia. Widzimy, jak Szuszkiewicz prostopadłym podaniem uruchamia Mateusza Piątkowskiego, a doświadczony snajper w sytuacji sam na sam z Biegańskim zachował zimną krew i w 64. minucie dał prowadzenie gospodarzom. Po tym trafieniu Górnik w kolejnych minutach chciał pójść za ciosem. Świetnie kontrę wyprowadza Kowalski-Haberek, dogrywa do Radziemskiego, ale po jego nie najlepszym przejęciu zdążył ze skuteczną asekuracją defensor Skry. Goście z Częstochowy wreszcie w ofensywie dopiero w 73. minucie. Na strzał zza pola karnego decyduje się Milasius, który z podobnej pozycji trafił do siatki w Katowicach, ale tym razem spokojnie broni Szymański. To już 82. minuta, gdy rzut wolny z bocznego sektora wykonuje Radosław Gołębiowski. Zobaczmy, po tym kopnięciu piłki niefortunnie na linii bramkowej próbował interweniować Rafał Karmelita i w efekcie mamy w Polkowicach wyrównanie. 1-1 na 8 minut przed końcem podstawowego czasu, no ale Górnik szybko chce odzyskać utracone prowadzenie. 4 minuty później szybka akcja gospodarzy. Bancewicz zagrywa do Mariusza Szuszkiewicza, a ten nie mógł się w tej sytuacji pomylić i podopieczni Janusza Niedźwiedzia ponownie są bliżej zgarnięcia 3 punktów. Do końca nic się już nie zmieniło, a Górnik po środowym remisie wraca na ścieżkę zwycięstw. Dla Skry to szósty kolejny mecz bez kompletu punktów. Tak prezentuje się komplet wyników 31. kolejki eWinner drugiej ligi. Kolejna nieoczekiwana porażka GKS-u Katowice, natomiast 3 punkty dopisały inne drużyny z góry tabeli: Górnik, Chojniczanka oraz Wigry. Cenne 3 oczka zdobyły także KKS, Motor czy Olimpia Grudziądz. W tabeli liderem niezmiennie Górnik, ale na drugie miejsce wskoczyła po weekendzie Chojniczanka. Zwraca jednak uwagę fakt, że wicelider ma o 3 rozegrane spotkania więcej niż GKS. W strefie barażowej ponadto Wigry, Skra oraz KKS Kalisz, który wyprzedził Stal. Niezmienny pozostaje natomiast skład strefy spadkowej, choć tam jest naprawdę ciasno. Po 26 punktów mają na koncie Olimpia Grudziądz i Olimpia Elbląg. Punkt więcej rezerwy Lecha Poznań, a Błękitni i Bytovia muszą uważnie oglądać się za siebie. Również w klasyfikacji strzelców coraz ciekawsza rywalizacja. Do Kamila Wojtyry oraz Dawida Wolnego, którzy mają po 18 goli, dołączył po dwóch zdobytych bramkach w Katowicach Sebastian Bergier. Trafienie dołożył w tej kolejce też Szymon Skrzypczak. A następna kolejka to w zdecydowanej większości sobota, 8 maja. Ciekawie zapowiada się starcie rezerw, w którym Śląsk Wrocław zagra z Lechem Poznań. Hitem kolejki mecz KKS-u Kalisz z Gieksą, a ciekawie powinno być także w Krakowie w meczu Garbarni z liderem z Polkowic. Jedyny niedzielny mecz to starcie Olimpii Elbląg ze Zniczem Pruszków.
Wydarzenia następnej kolejki tradycyjnie podsumujemy w naszym magazynie skrótów eWinner drugiej ligi we wtorek. Zapraszamy więc na kanał Łączy Nas Piłka TV, gdzie dosłownie przed chwilą przekroczyliśmy liczbę 50 tysięcy subskrypcji. Podziękowania więc dla wszystkich, którzy są z nami, a tych nieprzekonanych zachęcamy do kliknięcia w przycisk subskrybuj. Do usłyszenia.